Cześć, witajcie. Z tej strony Małgorzata Kalyciok i dzisiaj będzie już drugi odcinek. Dzisiaj sobie powiemy o naszym mózgu, czyli zagłębimy się w naszą głowę i chciałabym Wam przybliżyć temat budowy naszego mózgu i jaki to ma właściwie wpływ i jakie to ma znaczenie w procesie E F T, czyli uwalniania emocji. A więc neurolog Paul MacLean badał nasz mózg i odkrył, że tak naprawdę nasz mózg nie jest jakby jednym organem, a on składa się z trzech struktur. Jest to bardzo znaczące właśnie w procesie zmian, które chcemy wprowadzić w nasze życie. Dla mnie ten temat pojawił się, kiedy zaczęłam pracować z koherencją, z koherencją serca i tam też jest synchronizacja właśnie dwóch struktur mózgowych, a tutaj przy E F T dzieje się to na poziomie trzech mózgów, czyli to są zmiany bardzo głębokie. I więc tak, czyli jest koncepcja trójjedynego mózgu, na którą w skład wchodzi część, struktura gadziego mózgu, czyli tak, tak zwany konstrukt R. I to jest świat naszych, naszych, naszego instynktu, związany jest właściwie to ze światem gadzim, tak? Światem gadów. Druga struktura to jest, to jest system limbiczny, czyli to są nasze emocje i tutaj mamy do czynienia ze światem ssaków. A trzecia struktura, tak zwana kora nowa, w skład jej wchodzą wszystkie tak zwane abstrakcyjne myślenia, świat, właściwie to jest świat ludzi, to jest ta struktura, która nas odróżnia od zwierząt. I więc tak, opowiem Wam teraz troszeczkę więcej na temat pojedynczych tych struktur. Zacznę od mózgu gadziego. Więc jak już nazwa wskazuje, jest to najbardziej pierwotna część naszego mózgu i znany jest również jako mózg zwierzęcy, kompleks R. Znajduje się w pniu mózgu, tuż nad, w miejscu, gdzie łączy się rdzeń kręgowy z naszą czaszką, czyli w naszej potylicy.
I należy do najbardziej takich prymitywnych części, nasze, <laughs> części naszej egzystencji, można powiedzieć. Jednakże nie należy, nie należy tego w żaden sposób umniejszać. Zaraz Wam powiem dlaczego. Mózg gadzi wytwarza się już w macicy i tak ogólnie mówiąc, aby zobrazować to, to są wszystkiego rodzaju zachowania, czynności noworodka, czyli związane z tym funkcje, funkcje, to tak naprawdę nasze potrzeby, takie podstawowe potrzeby, czyli spanie, jedzenie, związane z tym właśnie siusianie i cały ten konstrukt naszych potrzeb. Ale pień mózgu razem z podwzgórzem tworzą pewnego rodzaju taką funkcję regulowania energetyki naszego organizmu. Inaczej mówiąc homeostazy, i termin się ten odnosi do utrzymywania równowagi wewnętrznej. Jest to niezwykle dla nas ważne i e, mimo że e, zwie się gadzim i tak naprawdę bardzo prymitywne funkcje, takie totalnie mm, lekkie, niewymagające właściwie inteligencji, można by powiedzieć, e, jednakże jest bardzo nie, jest kluczowy i niezbędny w naszym funkcjonowaniu. Um, tak, to tyle na temat mózgu gadziego. Teraz mózg emocjonalny, czyli układ limbiczny. On znajduje się w centrum, tuż nad mózgiem gadzim, w centrum ośrodkowego układu nerwowego i zaczyna się wytwarzać już po narodzinach do około szóstego roku życia. On na, znaczy właściwie jest tworzony w zależności od doświadczeń dziecka, od kodu genetycznego i od charakteru. I układ limbiczny, w, w tym rejonie układu limbicznego znajduje się ciało migdałowate, które tak naprawdę jest odpowiedzią na, znaczy on właściwie informuje, informuje nas o możliwych zagrożeniach, czyli tam wytwarzane są hormony stresu, na przykład też ciało migdałowate Różne czynności w ciele reguluje, które są związane właśnie ze stresem, czyli tym, żeby nas informować, że jest niebezpieczeństwo, czyli podniesienie, podnosi ciśnienie, ciśnienie też, ale podnosi tętno, bicie serca przyspiesza i też ten mechanizm stresowy walczy lub uciekaj. I to wszystko jest właściwie, właściwie po to, kiedy się pojawiają te emocje lęku czy złości, aby nas chronić. Są to taki, jest taki sygnał, taka informacja dla nas, że mamy tutaj działać, że coś się dzieje z zewnątrz. I też jeszcze taka ciekawostka, w tej części mózgu wytwarzana jest serotonina, która właściwie od tej, poziomu serotoniny zależy, czy jak, czy i jak my właściwie reagujemy na świat zewnętrzny i to jeżeli poziom serotoniny jest niski, nasza aktywność na bodźce stresujące jest większa. No i tak samo jeżeli serotoniny jest dużo, to jesteśmy wtedy szczęśliwi i tak naprawdę mamy większy dystans do świata i, i do tego, co się dzieje na zewnątrz. Ponadto obie te części, zarówno emocjonalny mózg, jak i, jak i mózg gadzi, są odpowiedzialne za rejestrowanie doświadczeń, a także za zarządzanie naszą fizjologią i identyfikacją. Czyli cały system zbudowany z, z poczuciem bezpieczeństwa, głodu, zmęczenia, pożądania. No i przechodzimy teraz do trzeciej części, trzeciej struktury, tak zwany mózg racjonalny, który został najpóźniej odkryty. Tutaj w skład wchodzi kora nowa i kora przedczołowa. No i kora przedczołowa jest odpowiedzialna za planowanie, przewidywanie, postrzeganie czasu i tak dalej, związane z tym właśnie działania. I mm, tutaj też w skład wchodzą płaty czołowe, yy, są właśnie częścią tego racjonalnego mózgu, odpowiadają za równoważenie impulsów, które przychodzą z zewnątrz. Yy, Na przykład jak my od, właśnie od płatu, płatu czołowego zależy, jak my budujemy relacje, jak my funkcjonujemy w społeczeństwie, jak dbamy o siebie i o innych, o naszych decyzjach takich, takich właśnie rozsądnych, jak panujemy nad swoim właśnie takim zwierzęcym, takimi zwierzęcymi odruchami. Czyli właśnie regulowanie bodźców związanych z głodem, z popędem seksualnym, z gniewem. I racjonalny mózg obejmuje około trzydzieści procent przestrzeni czaszki, a zarządza właśnie naszym światem zewnętrznym.
Polega to, czyli obejmują takie funkcje jak właśnie te wszystkie um, postrzegania, um, osiąganie celów, zrozumienie um, operacji, działań, zarządzanie swoim czasem, um, uporządkowywanie różnych działań. I teraz tak, mamy tutaj trzy struktury mózgu i jak to się ma do E F T i po co w ogóle o tym mówię. Więc z perspektywy neuro, neuropsychologicznej jest tak, że zmiany w sposobie odczuwania, funkcjonowania u człowieka dopiero wtedy następują, kiedy my się skontaktujemy z doświadczeniem, ale nie tylko ze względu z poziomu poznawczego, a z całym spektrum emocji, czyli właśnie temu towarzyszące emocje są kluczowe. Wówczas dochodzi do uruchomienia tak zwanego procesu neuroplastyczności w mózgu. I właśnie, aby to nastąpiło, potrzebne jest nowe, żywe doświadczenie. Usunięcie z mózgu starej wiedzy emocjona- emocjonalnej to w rzeczywistości usunięcie z mózgu pewnych połączeń wykorzystywanych przez struktury mózgu, odpowiedzialne za przetwarzanie emocji, no właśnie głównie za przetwarzanie emocji. Następuje to jedynie wtedy, kiedy te stare, dysfunkcyjne już konstrukty zostaną zniesione i zastąpione żywymi, prawdziwymi, nowymi doświadczeniami. I to właśnie czyni E F T. To robimy podczas procesu. Dlatego E F T jest takie, <clears throat> takie skuteczne. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć, żeby nic nie umknęło? Najważniejsze Wam powiedziałam, więc zadaniem E F T jest właśnie uwolnienie emocji i włożenie w to miejsce, zakotwiczenie tych, tego nowego doświadczenia, poczucie go w pełni z całym spektrum emocji, tych pozytywnych, można powiedzieć, że taka wymiana emoc- emocjonalna i zesynchronizowanie wszystkich tych trzech struktur mózgowych, co powoduje stałe, trwałe zmiany w naszym czuciu i naszym funkcjonowaniu. Dla mnie to jest istny cud, powiem Wam, że w taki sposób możemy sobie pomóc. Yy, czy sami, czy jest to po prostu metoda, gdzie możemy po nią sięgnąć i też skorzystać z pomocy trenerów E F T.
Testuję to na sobie cały czas i, i wciąż jestem zachwycona. Takim ostatecznym miernikiem, sprawdzeniem, czy E F T jest dobrze wykonane, tak jak już wspomniałam w ostatnich filmach, zawsze jest poczucie spokoju, błogości i pe-, takiego, takiej pełni też, ale takiego połączenia. Czyli te, te, dla mnie takie to poczucie połączenia wiąże się właśnie ze synchronizacją tych części, trzech części mózgu. Na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i um, za jakiś czas znowu się pojawię z kolejnym ciekawym tematem e, związanym z E F T. Dziękuję i pięknego dnia życzę.